Materiał sponsorowany, zrealizowany we współpracy z Lenovo.
Blok techniczny. Zaprasza Bartłomiej Sieja.
Dzień dobry, cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek naszego podcastu Blok Techniczny. Dzisiaj kontynuujemy nasz wątek polskiego game devu, a moimi Państwa gośćmi są Konrad Adamczewski, 11 bit studios i Paweł Zawadzki z Lenovo Polska.
Dzień dobry.
Cześć. To zanim przejdziemy do tematów 11 bit studios i polskich gier, przypominam, Pawle, co to za akcja Lenovo i Polski Gaming, przez którą się tutaj spotykamy.
Jasne, więc w zeszłym roku stworzyliśmy promocję współpracy z polskimi twórcami, z polskimi studiami, polegającą na tym, że do laptopów marki Lenovo, laptopów gamingowych, czyli wyposażonych w dedykowaną kartę graficzną, dodajemy gry polskich twórców. No i w zależności od platformy jest to od 2 do 8 tytułów. W tej chwili nasza baza to jest 50 tytułów do wyboru dla klientów i znajdziemy tam tytuły mniejszych studiów, jak i tych największych, jak właśnie 11 bit Studio.
No właśnie, 11 bit studios, studio, które jeszcze kilkanaście lat temu było takim, mam wrażenie, małym studiem, które tworzyło tam gry mobilne, Anomaly, które później też ukazały się na PC-cie, aż w końcu, mam wrażenie, przyszedł taki przełom i chyba do tej pory jesteście kojarzeni głównie z grą This War of Mine. Jak ważna jest ta gra dla was teraz, jak patrzycie z perspektywy?
Ja muszę od razu zaznaczyć, że ja jeszcze wtedy nie pracowałem w bitach, ale znam dosyć dobrze tę historię, bo jak przyszedłem do firmy w 2019, to co prawda już było po Frostpunku, który był takim kolejnym sukcesem, ale ten jakby This War of Mine, czy tam TWOM w skrócie, jak my go nazywamy w firmie, żeby nam było łatwiej się komunikować.
No ale wciąż o nim rozmawiacie.
Jest tak, jest czymś takim, co jest w firmie żywe i jest taką rzeczą, taką grą, produktem, z którym ludzie sobie zdają sprawę, że jest to kamień milowy w historii firmy, bo nie tylko w kwestii takiej biznesowej, sprzedaży i sukcesu finansowego tej gry, tylko też tego, jak ona pokazała, wytyczyła jakby kierunek, którym studio chce podążać, czyli tak naprawdę po This War of Mine w głowach osób, które stworzyły grę, uknuć ten termin takiego meaningful entertainment, który dzisiaj staramy się przekładać i mocno puszować w naszej komunikacji, czyli tworzenia takich gier z jakimś głębszym przekazem, z drugim dnem i tak, i po Twomie powstał Frostpunk i tak, i chcemy tę misję, staramy się kontynuować, więc Twom na pewno pozostanie super istotny w historii 11 bit.
No właśnie. Chciałem też o to zapytać, bo zaglądając teraz na waszą stronę internetową, w zakładce Nasze gry znajdziemy tytuły, które są jakieś dorosłe, mają jakiś przekaz. Czy to jest specjalna strategia, czy tak przypadkowo wam wyszło, że tworzycie i wydajecie tego typu produkcje?
Nie no, to jest specjalna strategia, do której, że tak powiem kolokwialnie, jest dosyć mocno dociśnięta śruba w takiej płaszczyźnie szukania tytułów, które chcemy wydać jako wydawca, jako publisher, no bo utrzymanie tego meaningfulness, jak my to nazywamy, w naszych grach jest prostsze, bo my je tworzymy sami i jakby wiemy, co chcemy osiągnąć już na etapie planowania takich gier jak Frostpunk 2, Gdzieś pojawia się idea i wokół tej idei zbudowana cała gra. Idea na przykład, jak, żeby tu pokazać, o co mi chodzi, idea Twoma to jest po prostu gra o cywilach na wojnie, tak? I to jest jakby korowa idea Twoma i taką ideę w naszych grach łatwiej jest nam znaleźć. Szukamy takich idei też w grach, które do nas przychodzą studia z zewnątrz, które nam pitchują gry i do wydania. I to jest żmudne szukanie, tak. W roku 2022, o ile dobrze kojarzę, team publishingowy przejrzał ponad 500 projektów i tak naprawdę w tym roku podpisaliśmy tylko The Invincible. Więc jakby tego dużo jest przerzucania, dużo jest sprawdzania, dużo jest szukania takich gier, które spełniają jakieś takie nasze twarde, twarde wymogi, ale jak na razie udaje się takie produkcje znaleźć.
No właśnie, dla osób, które nie siedzą w game devie, pojęcia twórcy gry, dewelopera i wydawcy mogą wydawać się trochę niejasne. Gdybyś mógł wyjaśnić, czym różni się tworzenie gier, a co podchodzi pod tę kategorię wydawania.
Oczywiście, tak jak w 11 bit Studios struktura po prostu wygląda tak, że mamy trzy wewnętrzne studia deweloperskie, tak zwane in-house'owe studia, które tworzą nasze własne tytuły oparte o nasze własne pomysły, nasze własne IP, czyli programiści, designerzy, artyści, którzy pracują u nas w firmie i są, tak jak mówię, wewnętrznymi studiami. Natomiast dział publishingowy, dział wydawniczy poszukuje gier, które są tworzone przez inne studia, typu wydaliśmy grę Moonlighter od studia Digital Sun z Hiszpanii. Wydajemy teraz Indikę od studia, które jest obecnie w Kazachstanie, czy też Children of Morta, które było stworzone przez studio, które jest częściowo w Stanach, a częściowo w Iranie. Więc tak, to są tytuły z wydawnictwa, to są tytuły studiów zewnętrznych, które są przez nas, my pełnimy, że tak powiem, duty of the publisher, czyli wydajemy, robimy marketing i robimy PR.
No właśnie, chciałem zapytać konkretnie. Ktoś przychodzi do was, on się już nie musi przejmować, żeby ten tytuł trafił gdzieś na Steam, na konsolę, żeby trafił do mediów. To jest już wtedy wasza robota.
Tak. Raczej podział obowiązków czasami zależy od tego, od jakiegoś tam dogadania się z konkretnym teamem, ale tak, z grubsza to jest tak, że my przejmujemy te sprawy takie logistyczne, typu właśnie wysłanie gier na platformy, zajęcie się certyfikacją gier na konsolę, żeby one się mogły ukazać w ogóle na Xboxa czy na PlayStation. Zajmujemy się QA-em, czyli wyłapywaniem bugów. Zajmujemy się tak marketingiem, planowaniem całej strategii marketingowej, jakiejś takiej kreatywnej strony tej strategii, brandingu gry, jak chcemy ją o niej opowiadać, jak chcemy ją przedstawić ludziom i tak, potem egzekucją tych planów, które stworzymy, czyli wysyłką gier do mediów, tworzeniem jakichś, zabieraniem gry na eventy, czy potem tak, review, czy wysyłanie kluczy do influencerów i tak dalej, i tak dalej.
Trochę pół żartem, pół serio, ale jeden z waszych produktów, This War of Mine, o którym myślę, że tutaj <laughs> będziemy dużo rozmawiać, stał się projektem edukacyjnym, gdyż gra ta znalazła się na liście lektur uzupełniających dla szkół.
Czy dalej ta lista obowiązuje? Czy masz na ten temat jakieś informacje?
Tak, wydaje mi się, że to się tej kwestii nic nie zmieniło. Grę cały czas można pobrać ze strony Ministerstwa Edukacji i ona jest cały czas dostępna dla szkół, które się tam do nas odzywają, które chcą prowadzić zajęcia na podstawie tej gry. Tak, to jest jedno z osiągnięć, z których też możemy być niezmiernie dumni, bo z tego, co mi się wydaje, to jest pierwszy przypadek w branży w ogóle na świecie, że gra jest włączona do systemu edukacji, oficjalnie włączona, tak? No bo może być używana. This War of Mine, tak naprawdę cała ta historia wzięła się z tego, że po premierze gry zaczęli się odzywać ludzie typu wykładowcy na studiach, którzy stwierdzili, że o, na przykład ta gra pomogłaby mi w opowiedzeniu o tym i o tym. No i my zaczęliśmy te gry tam im wysyłać i to zaczęło zataczać jakieś takie kręgi szersze, co uzmysłowiło nam, że jest w tym jakiś potencjał. No i potem było trochę wydeptywania różnych ścieżek, pukania do odpowiednich drzwi i lobbowania różnych pomysłów, powiedzmy tak, przez ponad chyba 2 lata, jak nie lepiej. I tak, i w końcu to się jakoś tam udało, więc to jest na pewno coś też, kolejny, że tak powiem, puzzle do układanki w tym, jak TWOM jest wyjątkowy.
Czy uważasz, że This War of Mine trochę legitymizuje w ogóle branżę gier jako taką branżę poważną, branżę sztuki, że właśnie przez to, że mówimy tutaj o grze, która została włączona do kanonu lektur, ta branża zyskuje na pewnej dorosłości?
Wydaje mi się tak, że jest trochę takich produktów, które są w stanie coś takiego zrobić, bo wydaje mi się, że tak jak ja czytam, czy tam rozmawiam z ludźmi o ich doświadczeniach w This War of Mine, to ja się nie spotkałem z zarzutem, żeby ktoś powiedział, że ta gra trywializuje temat, który podejmuje, że ona gamifikuje, jak to się mówi, tą wojnę, tak? Czy robi z niej jakieś takie coś, co nie jest poważne, no bo umówmy się, że jakby kwestia zabijania i śmierci w grach jest bardzo umowna, jest kreskówkowa, tak? Są bohaterzy gier akcji, którzy są normalnie mass murderers, prawda? Mimo że są fajnymi facetami. Mam na myśli na przykład Nathana Drake'a z Uncharted. <laughs> Ale tak, i nie spotkałem się z zarzutem, że TWOM trywializuje temat wojny i myślę tak, że to jest coś takiego, o czym ty mówisz, skłania do refleksji, przekazuje jakieś emocje, może ludziom dać się poczuć tak, jakby się znaleźli w sytuacji, w której na pewno by się nie chcieli znaleźć. Więc tak, jest to taki serious game na pewno.
Skoro jesteśmy przy tematach edukacyjnych, to może tutaj zapytamy osobę odpowiedzialną za sprzęt, no bo dzisiaj trudno sobie wyobrazić współczesną szkołę bez laptopa, czy też studenta bez laptopa tym bardziej. Jakie rozwiązania dzisiaj Lenovo oferuje dla osób, które chcą kupić laptop do edukacji, ale też wiadomo, że jeżeli kupujemy sprzęt edukacyjny, to też nie tylko po to, żeby na nim pisać, ale też trochę pograć.
Jasne, więc mamy bardzo szerokie portfolio, zaczynając od produktów non-gamingowych, czyli niewyposażone w kartę graficzną dedykowaną. Między innymi nasz produkt też brał udział w przetargu dla czwartoklasisty.
Więc tam był chyba model na i3. No ale mamy też te produkty gamingowe, więc portfolio jest bardzo szerokie i w zależności od potrzeb. Myślę, że teraz w tych czasach, kiedy zbliża się do nas ten AI, no to jakby specyfika i technikalia są bardzo istotne, tak? Ta moc obliczeniowa kart graficznych, w szczególności w wykorzystaniu do AI, jest bardzo ważna, więc jeżeli ktoś szuka dzisiaj przyszłościowego laptopa, to na pewno powinien być to laptop z dedykowaną kartą graficzną. Natomiast jeżeli ktoś potrzebuje jeszcze większej mocy obliczeniowej, może wybrać desktopy, komputery stacjonarne. Więc tak jak mówię, w przypadku Lenovo to, co jest naszą przewagą na pewno konkurencyjną, to szerokość portfolio.
Komputery stacjonarne nadal cieszą się popularnością w 2024 roku?
Tak, ale oczywiście nie tak bardzo jak w czasach prosperity, powiedzmy, związanego z kryptowalutami, no bo tam to pamiętamy te czasy, że były problem z dostępnością po prostu wszystkich kart graficznych, natomiast dalej się sprzedają, jest to dosyć spora część rynku.
Teraz pracujecie nad Frostpunkiem drugim, który wyjdzie nam, przypomnij kiedy?
25 lipca.
Co we Frostpunku drugim jest takiego świeżego, co odróżni go od pierwszej części i dla osób, które grały w jedynkę, będzie takim haczykiem do tego, żeby jeszcze raz wrócić do tej zimowej krainy i przeżyć kolejną przygodę?
No i powiem ci, że dużo się w tej grze różni, bardzo dużo. Nawet powiedziałbym, że większość rzeczy się różni, bo też jakby ja widząc tą grę, bo jakby my sobie...
Ale wciąż mówimy o grze strategicznej. Tak?
Tak. Mówimy nawet bardziej o grze strategicznej w przypadku dwójki niż w przypadku jedynki, bo jedynka była city builderem takim z survivalem. Tutaj też jest oczywiście budowanie miasta, jest ten survival, ale tej strategii jest trochę więcej, bo to miasto budujemy na większą skalę, więc jakby jest troszkę bardziej już zarządzanie tym miastem niż taką jakby zarządzanie grupką ludzi. I generalnie my, ja widząc tą grę rok czy 2 lata temu i grając w nią, my czuliśmy, że może być to dla niektórych ludzi jakiś problem, że ta gra nie jest już aż tak bardzo indywidualna jak pierwszy Frostpunk, bo tu już nie zbliżysz sobie, nie zobaczysz każdego jednego ludzika, który co tam robi w ciągu dnia, czy tam idzie przez te zaspy pracować i kopać węgiel. Tylko ta skala jest teraz już nie mikro, tylko makro. Więc tak jak mówię, to jest bardziej zarządzanie, to jest bardziej trochę też gra o polityce, bo jakby jest to tak jak ta idea, o której mówiłem na początku, no bo tak naprawdę na dobrą sprawę my moglibyśmy, pamiętajmy, że mówimy o tym, pierwszy Frostpunk wszedł 6 lat temu, tak? My moglibyśmy pewnie w 2 albo 3 lata stworzyć grę, która by była podobna w założeniach, byłaby trochę większa, ale by była takim zachowawczym sequelem i pewnie nie miałaby tej skali, nie miałaby ten, ale był pomysł, właśnie to oparcie gry o ideę było, chodzi o to, żeby właśnie było, żeby nie robić tego, żeby był jakiś pomysł na to. I tutaj jakby był pomysł na to, żeby przeskoczyć 6 lat w przód i pokazać grę o tym, że kiedy już ci ludzie w tej mroźnej w mroźnym świecie trochę opanują tą pogodę, to wtedy każdy z nich, każda frakcja w mieście, bo frakcje są nowością w tej grze, czyli to są frakcje, ugrupowania polityczne, które mają swoje wizje na rozwój miasta i starają się nam, i mamy też House of Delegates, czyli taki sejm, nazwijmy, w którym już nie jesteśmy autorytarnym władcą, który mówi, że wejdzie takie prawo i do widzenia. Tylko my musimy to prawo przegłosować, zaproponować, możemy próbować negocjować z niektórymi frakcjami, układać się z nimi. Czyli tak jak to generalnie w polityce, ale jak komuś coś obiecamy, to potem warto to dowieść, bo możemy też się dosyć łatwo uwiązać w sieć decyzji, których nie jesteśmy w stanie spełnić i obietnic, bo jedne zawsze się na ogół kłócą z interesami drugiej frakcji, więc ta warstwa polityczna jest bardzo, bardzo rozbudowana w tej grze. I tak, to jest gra już teraz, gdzie naszym przeciwnikiem nie jest natura w postaci mrozu, tylko ludzka natura w postaci jakby tych wizji różnych zarządzania miastem, w którym kierunku powinniśmy pójść.
Brzmi to jak dosyć złożony projekt, a czy mógłbyś nam powiedzieć, jakie są warunki zwycięstwa i przegranej w tej grze? No bo rozumiem, że czy będziemy mogli zostać na przykład zdetronizowani przez nasze decyzje, czy nasze miasto może opustoszeć, bo zima nas pokona. Co sprawi, że przegramy, a z drugiej strony, co będzie tym warunkiem zwycięstwa? Do czego dążymy w tej grze?
Znaczy jakby struktura trybów gry, powiedzmy to tak, jest dosyć podobna jak w pierwszej części. Będziemy mieli tryb kampanii głównej, która jest tam jakimś zamkniętym, fabularnym rozdziałem, który prowadzi od punktu A do punktu B, gdzie można po drodze tak, po prostu sfailować, najprościej mówiąc, i być wypędzonym z miasta, czy tam jakieś różne inne zakończenia złapać po drodze, gdzie się jakby nie dojdzie do tego finału. Finałem pierwszej części było przetrwanie burzy śnieżnej, ostatecznej. Przyznam, że nie wiem, jaki jest finał drugiej części, zresztą nawet jakbym <laughs> wiedział, to bym pewnie nie powiedział. Chyba żebyście mnie tutaj, wiesz, wywiesili do góry nogami nad stołem, to może bym pękł.
Ale też rozumiem, dążymy do rozwoju i przetrwania.
Tak, dążymy do rozwoju przetrwania i tak jak w pierwszej części mieliśmy hasło, takim tagline'em pierwszej części było to, że The City must survive, to w drugiej części mamy The City must not fall, czyli już jakby po części przetrwaliśmy, ale teraz musimy się postarać rozwijać się w takim tempie, w takiej jakbyś harmonii, żeby nie doprowadzić do upadku, nie zniweczyć tego całego dorobku tych 30 lat, które były wcześniej.
Czy te sejmowe kłótnie, które będą w grze, to jest jakiś komentarz do naszej obecnej sytuacji politycznej?
Nie wiem, będą jakieś pewnie easter eggi w grze, nie wiem, czy będą jakieś nawiązania bardziej bezpośrednie, czy mniej, ale może nie tylko do naszego, bo generalnie jak poobserwujesz politykę na całym świecie, to polityka na całym świecie jest w dzisiejszych czasach mocno spolaryzowana i oparta na szukaniu wrogów, których można wskazać palcem i powiedzieć, że ci są źli.
Nasz przywódca musi odejść.
I tak, trochę tak też będzie w Frostpunku na pewno.
Chwilę rozmawialiśmy o tym przed wejściem do tego studia, ale muszę zapytać jeszcze raz, bo wiele osób to pewnie interesuje. Co z sequelem This War of Mine?
Oj, sequel This War of Mine to jest taki temat, który gdzieś tam się w firmie zawsze pojawia. Znaczy zawsze, po prostu nie było, tak, czasami wraca gdzieś w jakichś takich rozmowach, ale bardzo luźnych.
Wraca.
Nie zajmujemy się niczym, co jest związane tak naprawdę z marką This War of Mine, poza jakimś tam zarządzaniem cały czas tą starą grą, powiedzmy. I musiałaby być taka idea na ten pomysł, żeby na ten This War of Mine 2, żeby go stworzyć. Z mojej trochę perspektywy jest tak, że gdybyśmy wydali kolejną część takiej gry o wojnie i jeszcze kolejną, może to zakładałoby to zawsze jakąś kontynuację takiego projektu, komercyjną kontynuację i to by mogło rozwodnić tą grę, bo takich gier jakby było kilka, to już by nie było to samo, a wydaje mi się, że skoro TWOM się ukazał.
Takie piorunujące wrażenie można zrobić tylko raz.
Tak. Potem skoro TWOM się ukazał w 2014 roku i do tej pory tak naprawdę nie powstała gra, która próbowałaby jakoś go tak bezpośrednio naśladować w kwestii tej tematyki, no to ja sobie lubię powtarzać, że to dlatego, że po prostu jest to tak dobrze oddane i że już nie ma specjalnie dużo co do powiedzenia. Ja mogę sprzedać wam taką jedną ciekawostkę, jak rozmawiałem jakiś czas temu z prezesem naszym o TWOMie 2, czy on ma w ogóle jakieś takie pomysły, to on powiedział, że jednym z pomysłów, który miał kiedyś, to by było coś takiego, że gra, w której jak zginiesz, to już nigdy nie możesz nią zagrać. Ale myślę, że to chyba na dzisiejszym rynku by nie przeszło.
Ja chyba kojarzę taki tytuł, <laughs> że gdzieś coś takiego było, albo właśnie był pomysł, albo taka produkcja gdzieś niezależna mogła się...
Może ktoś by kupował kilka razy w sumie, więc mógłby to być dobry biznesplan.
No przy dzisiejszej popularności mikropłatności, tak. Właśnie, jak u was z tym tematem mikropłatności? Jak ty się do niego odnosisz? Ostatnio jest bardzo nośny temat. Wiele dużych gier wprowadza mikropłatności od pierwszego dnia, kilka wprowadza mikropłatności po jakimś czasie. Jak wy się zapatrujecie na tę tematykę?
Nie, my jesteśmy po prostu skomitowani do tworzenia takich premium gier, które po prostu płacisz i masz to doświadczenie, więc nie, u nas w ogóle ten temat się nie przewija w żadnej postaci.
Jesteście spółką akcyjną. Nie ma żadnych takich nacisków na to, żeby musicie więcej pieniędzy zarabiać, jeszcze wyciągajcie to.
No, na razie mamy to szczęście, że w miarę dobrze rotujemy tym back katalogiem i cały czas jeszcze zarabiamy, nawet na tych grach, które się ukazały te kilka lat temu, tak? I wręcz wydaje mi się, że na przykład to, że Frostpunk drugi tak się różni mocno od pierwszego, sprawi, że jeżeli dużo odpowiednio osób przyjdzie nowych, to jedynka znowu będzie się jakoś tam nieźle sprzedawać przez jakiś okres. Więc ja nie siedzę, że tak powiem, na spotkaniach z inwestorami ani w zarządzie. Zakładam, że jakaś presja zawsze jest, bo inwestorzy zawsze chcą zarabiać, ale myślę, że na tle niektórych firm z polskiego game devu to nie ma co tam u nas za bardzo narzekać jeszcze na tą chwilę. I oby nie było. Nigdy.
Jak oprzedł się z wami kryzys w game devie? Bo to jest temat też, który powraca. Mówi się o tym, że jest kryzys na rynku, pieniędzy jest trochę mniej, są zwolnienia na całym świecie, nie tylko w Polsce. Czy na was to jakkolwiek wpłynęło?
W jakimś drobnym stopniu, ale w bardzo minimalnym, tak. Nie musieliśmy podejmować jakichś drastycznych kroków, ani nic takiego, więc na tą chwilę odpukać nie, powiedziałbym, że nie wpłynęło to na nas w żaden znaczący sposób.
Zmienię na chwilę temat. Nie chcę ci wypominać twojego wieku, ale wiem, że jesteś dinozaurem branży.
No tak, taka prawda, nie ma co ukrywać, oczywiście.
Chciałem cię zapytać o twoje początki zainteresowania się grami i o tym, jak trafiłeś do studia, które tworzy gry.
Jejku, początki to są, wiesz co, to są lata 80., kiedy mój wujek, który wyjeżdżał do RFN jeszcze wtedy, przywiózł Atari 800 XL ze stacją dyskietek, gdzieś tam pod kocem na tylnym siedzeniu samochodu. To był 86 rok, o ile dobrze pamiętam. I tak, i wtedy zacząłem grać pierwsze gry i jakoś tak to zostało mi to do dzisiaj, można powiedzieć. A do branży komunikacji, PR-u w branży gier dostałem się poprzez dziennikarstwo, tak? Byłem dziennikarzem w magazynie PSX Extreme i pisałem recenzje gier, to gdzieś tak było prawie z dekada zajmowania się dziennikarką. No i tak naprawdę nie tylko w Polsce wiele osób z dziennikarstwa przychodzi potem do marketingu czy PR-u, bo to są takie transfery, które gdzieś tam można bezboleśnie w miarę wykonać.
A jak wygląda praca w polskim game devie właśnie na stanowisku takiego PR-owca? Ty, jak spotykasz się z międzynarodowymi jakimiś mediami, czy jest jeszcze jakiś kompleks polskiej branży, czy też masz świadomość tego, że polski game dev jest największy w Europie i to jest jakiś powód do dumy?
Wiesz co, świadomość urosła, wydaje mi się. Ja jeszcze pamiętam czasy takie przed Wiedźminem Trójką, czy nawet świeżo po, czy chwilę przed. Jeszcze jak na przykład jako dziennikarz jeździłem na targi, to niektórzy dziennikarze, czy ludzie, których mogli się tam spotkać, nie kojarzyli na przykład, że Wiedźmin jest grą z Polski, nawet już na etapie jeszcze trzeciej gry. Teraz czegoś takiego nie ma, już tak może z innym targetem ludzi rozmawiam, ale jak jeżdżę na przykład na jakieś eventy czy konferencje za granicę, do krajów, które nazwijmy są trochę game devowo jeszcze mniej rozwinięte niż my, typu Włochy czy Hiszpania, to tam jest uznanie, tak, dlatego, że u nas branża jest duża i jesteśmy dla nich jakimś wzorem, no, który oni by chcieli naśladować i pytają mnie często ci ludzie, co mi się wydaje, czemu u nas to jest tak wszystko dobrze rozwinięte i tak dobrze funkcjonuje, tak? Więc myślę, że nie ma raczej żadnego wstydu i są osoby, które siedzą w branży, znają renomę polskich gier i znają polskie studia.
No to już trochę wyprzedziłeś moje pytanie. To dlaczego uważasz, że tak właśnie jest? Dlaczego Polska się tak dobrze rozwinęła? Co ma wpływ na to? Czy to, że Polacy lubią gry bardziej może niż inne kraje, nie wiem. Mam takie wrażenie też, że my się trochę wychowaliśmy na tym ryneczku pecetowym i przy tych komputerach spędzaliśmy dużo czasu. Wiadomo, że trudniej się programuje na konsoli niż na komputerze, więc może to jest jakiś taki kierunek.
Wiesz co, mi się wydaje, że u nas to po prostu się trochę wcześniej wszystko zaczęło, to nie? Bo jak sobie pamiętamy czasy pierwszych magazynów z grami, czy tam gdzie był Bajtek, gdzie można było sobie przepisać kod na kompie i pewnie niektórzy...
Z radia można było sobie nawet nagrać na taśmę.
Tak, niektórzy pewnie potem jakby starali się eksperymentować z tym. I tak jakbyś popatrzył na przykład na Metropolis Software House, czyli firma Adriana Chmielarza i Grzegorza Miechowskiego Grześka, który jest jednym z założycieli 11 bit studios notabene, to powstała w 1992 roku, gdzie myślę, że no wtedy gry pewnie się robiło w tych krajach, które są rozwinięte, tak jak my teraz z tym, czyli w UK albo w Niemczech, ale te kraje tak, a te kraje typu bardziej egzotyczne, właśnie typu na przykład Włosi czy Hiszpanii, myślę, że tam to zainteresowanie może grami się pojawiło dopiero wraz z konsolami, nie wiem, w późniejszych 90.
No za żelazną kurtyną był problem.
czy w późniejszych 80. czy początku 90., a u nas jednak to chyba było wcześniej, były te komputery i może taka chęć od razu do tworzenia tego samego, bo tak naprawdę tak, no w 90sach wychodziły polskie gry, tak, typu Tajemnica Statuetki chociażby, tak, czy tam Teen Agent potem.
Skoro przy popularności jesteśmy, chciałbym cię jeszcze, Pawle, zapytać o to, jakie dzisiaj technologie, rozwiązania cieszą się dużą popularnością w komputerach, w laptopach, ale też o popularność tych mobilnych, nazywaliśmy to konsolą Lenovo Go. Jakby, które z tych rozwiązań w tym momencie widzisz, że zyskują na popularności?
No to na pewno laptopy gamingowe, czyli wyposażone w dedykowaną kartę graficzną. No dzięki tym zmianom technologicznym, które nas czekają, już się zbliżają, no to wykorzystanie AI, więc to będzie dalszy rozwój. I myślę, że ta przenośność, czyli właśnie to nasza konsola Legion Go, która pozwala granie na kanapie w bardziej przystępnej, powiedzmy, formie niż na laptopie. No i dalej jakby z pełną specyfikacją, w pełnej klatce, na jakichś tam optymalnych ustawieniach, więc myślę, że to jest ten kierunek. Więc produkty mobilne plus laptopy gamingowe z dedykowaną kartą.
Już któryś raz wspominasz o AI. Czy odczuwacie we własnej pracy, czy we własnym życiu takim prywatnym jakieś zalety płynące z tego AI już teraz? Czy wykorzystujecie je? Jeżeli tak, to w jaki sposób, Pawle?
No tutaj niestety nie mogę zbyt dużo powiedzieć. Zmiany się zbliżają, mamy podpisane NDA z niektórymi firmami, ale już niedługo będą duże ogłoszenia, więc coś się dzieje, coś się dzieje, więc tak, jak najbardziej.
Ale coś się dzieje wokół.
Będzie to na pewno ciekawy rok dla nas wszystkich.
A prywatnie w telefonie, gdzieś na komputerze AI?
Jasne, jasne. Ostatnio zafascynowała mnie aplikacja Suno AI.
Mhm.
Nie wiem, czy mieliście okazję, to są te przeróbki.
Tak, nawet stworzyłem materiał wideo u nas na naszym kanale KS-owym, gdzie można sobie Posłuchać muzyki.
<laughs> Tak. To na mnie zrobiło piorunujące wrażenie, że po prostu.
Właśnie fenomenalnie, że nawet w języku polskim sobie radzi.
Tak, bo pamiętam te pierwsze czaty, jak się z nim pisało, robił masę błędów, a tutaj mamy pełen wokal z piękną polszczyzną. Gdzieś czasami ta składnia tej piosenki jest wykrywalna, ale robi to mega wrażenie.
Wystarczy kilka prób i tak.
Tak, i widzę, że to też ewoluuje na naszym internecie, bo najpierw było disco polo, a teraz przerabiają disco polo na drill, czyli jakby takie jakby kawałki rapowe, więc no jest to niesamowite.
Mhm.
No i tym bardziej cieszy to nas i jakby daje dużo do myślenia, co może przynieść kolejna generacja, bo dalej jesteśmy na początku tych przemian technologicznych, tak? Dalej wszystkie obliczenia są robione w chmurze, więc dalej jest jeszcze dużo przed nami. No i tak samo jest ta aplikacja do tworzenia wideo, tak? Więc też już widziałem chociażby filmik z Warhammera 40 000, ten pierwszy taki, który jest dosyć popularny na internecie, więc dużo przed nami i myślę, że ten rok będzie jednym z pierwszych takich przełomowych.
Konradzie, jak to w game devie wygląda? Czy widzicie w tym bardziej szansę na to, żeby więcej rzeczy załatwiać szybciej, sprawniej? Czy też są obawy, że tutaj popularna obawa AI zastąpi w końcu człowieka i wszyscy wylądują na ulicy?
Znaczy nie wydaje mi się, żeby były... Znaczy niektóre strefy game devu są takie, że pewnie nie do końca zastąpi, bo jednak jakiś tam artystyczny sznyt, czy takie rzeczy, czy design pewnie gier, wymyślanie takich pomysłów na to, zakładam, że tak, że to można się wspierać tym i na pewno pozwala to zaoszczędzić czas w jakichś takich mrówczych pracach, typu przepisywanie czegoś, przeklejanie, takie bardzo techniczne rzeczy. Jeżeli chodzi o u nas w firmie, to jest na razie bardzo ostrożne podejście do tego, jakieś tam badanie tematów i obawy o kwestie tak, dokładnie, praw autorskich, czy tych właśnie pośrednich rzeczy.
Praw autorskich pewnie?
Z kolei jak ja tak sobie patrzę, to dla branży ogólnie gier wydaje mi się, że to będzie dobre rozwiązanie dla studiów indie mniejszych, które na przykład chcą tworzyć grę o pewnej skali w 5 osób, to na przykład pracowali nad nią 6 lat i taka gra nie miała szans się zwrócić przy takiej ogromnej konkurencji na rynku, no to teraz tworzą może ją w 2 lata i na przykład dużo mniejszym nakładem środków i wtedy będzie łatwiej o sukces i może to jest jakaś droga, ale patrząc też na politykę Steama, myślę, że będzie wydzielane mocne gier, które są tworzone przez AI, a które są tworzone, wiesz, handmade. Może kiedyś te będą droższe od tych tworzonych przez AI, na przykład AI.
Czyli przewidujesz, że twory AI będą konkretnie oznaczane, żeby każdy miał...
Tak, wydaje mi się, że to powinien być uczciwy kierunek, tak jak jest na przykład na tak z książkami napisanymi przez AI na Amazonie, tak.
Dziękuję za tę rozmowę. Porozmawialiśmy o polskim game devie, porozmawialiśmy o sprzętach Lenovo, nowej akcji, dzięki której możecie mieć polskie gry, kupując sprzęt tego producenta. Moimi Państwa gośćmi byli Konrad Adamczewski z 11 bit studios i Paweł Zawadzki z Lenovo Polska. Dziękuję Wam serdecznie.
Dzięki.
Dzięki.
To był Blok Techniczny, podcast Komputer Świat.
Materiał sponsorowany, zrealizowany we współpracy z Lenovo.